Spało mi się całkiem wygodnie, ale w nocy kilka razy się przebudzałem. Słyszałem jakieś huki za ścianą. Chciałem powiedzieć o tym Mateuszowi, ale wciąż nie wrócił z polowań. Byłem tak zmęczony, że nawet nie zawracałem sobie głowy tym, co mogło wywołać te huki. W ogóle się nie wyspałem przez te huki za ścianą. Ciekawe, gdzie jest ten żołnierz? Nie wiem, jak się nawet nazywa. Hmm, co to za książki? No cześć.
Cześć, cześć. E, Słuchaj, dobra nowina, byłem na polowaniu. Polowania się udały. Upolowałem dwie sarny, słuchaj, i mam dwa udźce, także jeden jest dla ciebie, jeden dla mnie.
Dzięki, ale stary, jak ty masz w ogóle na imię?
A to nie przedstawiam się jeszcze?
No, najwidoczniej nie, bo nie pamiętam.
No ja jestem Mateusz, a jak masz na imię, bo w sumie też nie pamiętam, żebyś się mi przedstawił.
No jestem Nolife, przynajmniej tak na mnie mówią.
No okej, no to to mamy już za sobą.
No to, to dobrze. <laughs> Nie, w ogóle nie wierzę, że zapomniałem się przedstawić za pierwszym razem.
No, zdarza się.
Dobra, słuchaj, nie jestem głodny i w sumie ja to mogę zostawić tutaj i co? Wybierzemy się chyba na tą bazę, chyba że ty chcesz zjeść.
E, W sumie ja też jakoś tam specjalnie głodny nie jestem, ale jedzenie wsadź koniecznie do plecaka, e, to tam e, w czasie podróży wyjmiemy, zjemy, posilimy się i będzie w porządku.
Okej, dobra. No to do plecaka i idziemy. Słuchaj, masz mapę, nie?
E, tak, mam mapę, okej.
Okej, dobra. Czekaj, czekaj.
Tam zamknij drzwi za sobą.
Okej. Czekaj, pamiętaj, że ja nie biegam tak szybko jak ty, nie?
No dobra, dobra, dobra. Teraz muszę się troszeczkę skoncentrować, bo ta mapa jest tak troszeczkę nieczytelna. Na północ tutaj, okej, okej.
Ale tu ślisko.
No w końcu to zamarznięta rzeka.
I dobrze, że dałeś mi te ubrania, bo naprawdę.
Uff.
Spoko.
Bez nich ciężko by było.
Tutaj... Nie. Dobra, jesteśmy na miejscu.
Już? Tak szybko?
No tak, o tutaj zbudowałem sam to wejście, a tam jeszcze musimy kawałeczek przejść.
A, ej, tu jakby coś się rozwaliło.
No troszeczkę, czekaj. <gasps> Czekaj. Jasny gwint, nie wziąłem antywirusa.
Y, co ty gadasz? No to wracamy, no nie?
No, okej, musimy się wrócić.
Bez tego ani rusz. Ja nie chcę, żeby kolejny kompan mi zaginął albo nie wiem.
Spoko, jestem twardy. <laughs>
Wiesz, każdy tak mówił. Uff, teraz pod górkę. No nie mogłeś tu jakichś schodów zbudować?
No ale to zrobiłem z myślą o moich mięśniach. To jest wspaniała rozgrzewka, naprawdę mówię ci.
W sumie, dobre. No dobra, y, drzwi się coś zacięły.
A, bo już tam dawno nie, nie oliwiłem.
O, okej. O kurwa! Stary! Ktoś grzebie w naszej skrzynce!
Co się stało?
Ktoś grzebie w naszej skrzynce!
Co? To niemożliwe.
No... No je... Chodź no... No, jak Boga kocham, tu... Tu był obcy!
Słuchaj, martwię się o ciebie, bo raczej to jest niemożliwe, żeby ktoś tutaj był.
Ja nie wiem, czy mam zwidy, ale... On grzebał w naszej skrzynce, zobacz, czy niczego nie zabrał.
O kurwa.
I?
Nie ma antywirusa.
Mówiłem. Słuchaj, masz kilof?
No czekaj, zobaczę w tej skrzynce. Tak, mam kamienny.
To wiesz co, ja proponuję mały remont, bo widziałem, skąd on wyszedł.
A to w którym to miejscu było?
A wiesz co, tu przy piecykach.
No to powiedz mi, w którym miejscu mam kopać.
Hmm, tutaj, widzisz te koło piecyków, idealnie koło piecyków.
Okej. Co to kurwa jest? No Life, możesz tutaj podejść na moment?
Yy, to ty budowałeś ten dom i tego nie zauważyłeś?
No słuchaj, dam sobie głowę uciąć, że takiego pomieszczenia z pewnością tutaj nie było.
Mam do ciebie pytanie. Ile ja spałem?
W sumie nie jestem najlepszym matematykiem, ale myślę, że coś, coś będzie jakieś dwa dni.
Może umie to wytłumaczyć. Kiedy spałem, co chwilę budziły mnie jakieś odgłosy, huki zza tej ściany.
Za tej ściany o zadej?
No tak.
To nie mogłeś mi wcześniej o tym powiedzieć, kurwa?
Kiedy się przebudzałem, w domu nikogo nie było, a byłem na tyle senny, że nawet nie zaprzątałem sobie tym głowy.
No w sumie byłem na polowaniach. No i co my teraz robimy? Bo ja pomysłu nie mam żadnego.
Proponuję zacząć od skończenia tego sporu.
No dobra, niech będzie.
Eee, proponuję zejść na dół, co o tym myślisz?
Stary, zrobisz jak będziesz chciał. Ja ci mówiłem, że będę ci towarzyszył. W sumie im dłużej czekamy, tym to może mieć gorszy wpływ na przyszłość. Projekt Obcy to nie przelewki.
Stary, to ty jeszcze wierzysz w przyszłość?
A cóż mi pozostało? Jedynie przyszłość może zmienić ten świat.
W sumie masz rację.
To co, podjąłeś już decyzję?
Jasne, schodzimy.
Okej.
Ała! Moja głowa. Ach.
Okay. Jezu, wszystko w porządku?
Chyba tak. Nie przejmuj się, nie pierwszy raz się to zdarza.
Okej.
Um,
Prawie tylko kilo w łapie i możemy ruszać dalej.
dobry pomysł.
Na pewno wszystko w porządku?
Tak, a nie przejmuj się. Długie te schody. Um. E,
Jasny gwint.
cholera. Ty też tu widzisz łańcuch, łańcuchy?
No, kurde. Wszystko widzę to, co ty.
Stary, to gdzie idziemy?
Hmm, czekaj, spokojnie, stary. Musimy uważać na tego obcego, nie? Bo on tu pewnie gdzieś jest w okolicy.
O kurde, no tak, zapomniałem. Ty, widzisz to pomieszczenie? Tutaj na lewo?
No, trudno nie zauważyć. Czekaj, puść mnie przodem. Mhm.
Ty widzisz, to się jakoś wyróżnia tak jakby.
Ta ściana, no nie?
No, tak dziwne jakieś.
No, powiem szczerze, że wygląda dosyć podejrzanie, ale kurczę, nie widzę tutaj żadnego włącznika czy przycisku, więc z ich otwarciem może być trochę problem.
W sumie masz rację. Ech, ale no, tak to proponuję iść do innego pomieszczenia, może tam znajdziemy jakąś wajchę, przycisk, nie wiem.
No okej. Jasny gwint, ślady krwi.
Krew na tych łańcuchach. Uff.
Wchodzimy tutaj?
Otwieraj. Idź przodem.
Okej.
Ty patrz, jakaś kartka.
Y Kartka? Może jest na niej coś ciekawego.
Okej, czekaj. Dobra, to zaczynam czytać.
Okej, tylko się odwróć, bo nic nie widzę. Okej, okej, dobra.
Dobra, dzień pierwszy. Jeżeli ktoś w ogóle znajdzie i przeczyta tę wiadomość, to dobrze. Nazywam się Steve i jestem jednym z naukowców tego oddziału. Tą notatkę postaram się napisać w wielkim streszczeniu. Przecież nikt nie może przyłapać na tym, no, gościu trochę krzywo pisze, że zapisuję swoje myśli na kartce papieru. Za moją skrzynką znajdziesz płytę z nagraniem. Idź do projektorni i koniecznie ją obejrz. Za jakiś czas spróbuję uciec z tego laboratorium, bo ten cały projekt obcy wymyka się spod kontroli. Boję się, że niedługo to nie my ich będziemy kontrolować, a oni nas. Koniec wpisu. Jasne, więc jest, czekaj, jeszcze jest dzień czwarty.
Dobra, czytaj.
Niech to szlag trafi. Dzisiaj próbowałem uciec, ale tuż przy portalu złapał mnie ten przeklęty oddział Johnsona. W naszej pracy próba ucieczki równoznaczna jest z próbą zdrady, więc teraz mam nie lada problemy. Chcą mnie wywieźć na planetę wojny. Już przepadłem. Koniec wpisu. Jasny gwint. Co o tym myślisz, stary?
Cho... Cholera, skoro obcy wymykają się im spod kontroli. Naprawdę boję się o przyszłość ludzkości, ludzkości, naprawdę.
Czekaj, być może nie wszystko stracone. Najpierw zobaczmy, co jest na tej płycie. Właśnie, czekaj, poszukam ją. Okej, mam coś. Je- jest, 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 okej.
Jest, jest, jest.
Zakurzona troszeczkę.
A nie porysała się? W żaden sposób?
Nie, no myślę, że, że jeśli chodzi o jej stan, to jest dobra.
Dobra, to chodź do tej projektowni, czy tam projektorni, nie pamiętam. To jest ta projektornia, tak? To jest to?
Nie wiem, stary.
Nie wiem, widzę książki.
Dawaj, włazimy.
Idziesz pierwszy. Wow. To jest skrzynia. Cholera, nie mogę jej otworzyć.
Ja też nie.
Ech.
Dobra. Czekaj. Hmm. Ta płyta tutaj pasuje.
Okej. To odpal.
Czekaj, spróbuję włączyć urządzenie.
Jasny gwint. Nawet nie wiedziałem, że mam kamerę w domu.
Ja też nie, stary. I oni nas tak obserwują przez cały czas. Tutaj żadnych kamer nie widzę, ale...
Ale jakim cudem?
Nie wiem, co to mamy jakieś... Nie wiem, króliki doświadczalne?
No nie? Tak jakbyśmy byli ich eksperymentami czy coś takiego.
Poszukaj ksiąg, może jest coś ciekawego, ale... Nie. Same, same jakieś takie bardziej naukowe rzeczy, których nie rozumiem.
Ja cię. Ale w ogóle kamery w moim domu, kiedy oni to zdążyli zamontować?
Słuchaj, powiem ci jedno. Jak wrócimy stąd, będziemy musieli się natychmiast wynieść.
No, no to, to, to na pewno.
Zabierzemy wszystko ze skrzyni, ale najważniejsze odzyskać tego antywirusa. Bo bez niego może być ciężko.
Ale pamiętajmy, że ten antywirus jest jeden, a nas jest dwóch.
Ech. Dobra, chodź dalej.
No nic.
Zamknij drzwi, żeby, żeby wiesz, jak ktoś by tu przyszedł.
No, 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 spoko.
W ogóle tam zauważyłem tą drabinę. Czekaj. Jakaś... Jakaś... Tabliczka. Ty! E, chodź to... Chodź... Chodź, chodź, chodź to zobacz. Czytaj.
O jasny gwint. Maszyna teleportująca.
E, co? Maszyna teleportu? O nie, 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 nie. Ty, słuchaj, myślisz, że oni...
Zima.
Myślisz, myślisz, że oni stąd przychodzą?
No najprawdopodobniej, stary, chyba że z tej drabiny, bo ja tam nadal nie wiem, co tam jest.
Powiem ci, że... Chodź szybko, tu przeczytamy to, bo nie mam zamiaru dłużej stać.
Okej. Zima off, zima on. Czyli mają zimę włączoną. Teleport włączony.
Wyłączmy, wyłączmy, wyłączmy zimę, wyłączmy zimę, bo...
Okej.
W końcu będzie teleport.
Teleport włączony.
Cholera. Nie mogę, nie mogę jej wziąć do góry. Nie mogę wyłączyć.
Stary, ja byłem w wojsku, to mi się na pewno uda, czekaj. No co jest?
Stary, czy pomyślałeś o tym, że oni mogą mieć więcej siły niż my?
Dobra, poddaję się. E, w sumie racja.
Może dla nich to jest, jak nie wiem, dla nas machnięcie pstryczka. Nie, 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 nie. Zasilanie.
Wiesz, co musimy zrobić?
Tak?
W najbliższej przyszłości musimy koniecznie zaopatrzyć się w jakiegoś rodzaju, wszelkiego rodzaju bronie. To, to, to jest pewność.
Masz rację. Masz rację, chodź doczytałem, bo nie chcę tu dłużej stać.
Dobra.
Zasilanie. Wyłączamy oczywiście, że może portal przestanie działać. No cholera, znowu ani drgnie.
Spróbuj się.
Dobra, to ja nie będę już próbował, ufam ci.
Okej, okej. Kamery off.
Kamery włączone.
No, niech tak zostanie.
No okej.
Dobra, chodź dalej. Jedynie co nam pozostało, to ta drabina.
Słyszałeś, kurwa? To portal, uciekaj, uciekaj, dawaj, uciekaj szybko!
Spierdalaj, chodź, szybko! Kurwa! Właź pierwszy, właź pierwszy, szybko!
Jezu! Nie mogę wejść na drabinę!
Dajesz. Kurwa! Ciekawe, czekaj, czekaj.
Ja pierdolę.
Idą, idą, kurwa, idą. Prawie mnie zauważył, prawie mnie zauważył, stary.
Stary, chowaj się, chowaj się.
Ej, co to jest? Ty, tam leży Real.
To jest
Ty, to jest mój kompan, ty. Co oni? Kurwa. Stary, nie... Kurwa.
Ej, o kur...
Cholera, nie mogę tak na to patrzeć. Musi, musimy go uratować, stary, przepuść mnie.
Stój! Nigdzie nie pójdziesz, stary.
Jak to nie, kurwa, stary, chcesz tu sam zostać?
Ale stary, zro... rozumiesz to, że już po nim? Już nic nie możemy zrobić.
Jak to nie...
Jak tam pójdziesz, to wszyscy zginiemy, rozumiesz to?
Nieprawda. Odsuń się, bo...
Pogódź się z tym.
Odsuń się, bo...
Naprawdę, Nolife. Real już przepadł. To jest koniec.
Nieprawda.